Cześć, witajcie. Mamy tutaj Opla Insignię. Tak jak Wam obiecałem, test długodystansowy. 176 tysięcy kilometrów i zrobimy sobie podsumowanie, jak jeździło się tym autem przez ten dystans, jak się spisywało, jak z niezawodnością. Jedna różnica, słuchajcie, jest to wersja benzynowa. Obiecałem Wam test diesla, natomiast diesel nie dotrwał do testu długodystansowego. Musiałem się niestety z tym autem rozstać, oczywiście nic się mu nie stało, ale była taka sytuacja, że zmieniłem samochód. I diesel mój dojeździł do 90 tysięcy kilometrów w moich rękach, natomiast tutaj auto od mojego kolegi dojeździło do 176 tysięcy kilometrów. A teraz mały przerywnik. Nie zapomnij o subskrypcji kanału i wciśnięciu łapki w górę. Po blisko 90 tysiącach kilometrów wnętrze nie ma praktycznie żadnych przetarć. Kierownica wygląda w każdym miejscu bardzo dobrze, nie jest porysowana, nie jest nigdzie uszkodzona. Mieszek zmiany biegów również żadnych pęknięć, przetarć. Tutaj nie ma żadnego łuszczenia się tworzywa. Jeśli chodzi o piano black, strasznie się brudzi. Mam wrażenie, że bardziej niż w Astrze K, czyli Astrze 5. Pozostałe elementy tapicerki bez jakichkolwiek śladów zużycia, zarówno deska rozdzielcza, klamki, boczki drzwi, podłokietnik, również fotele i fotel kierowcy, i fotel pasażera, brak uszkodzeń, alkantara łatwa w czyszczeniu, boczki w ogóle nie pomarszczone, nie pogniecione, nie popękane, zarówno od kierowcy, jak i od pasażera, także tutaj duży plus dla Opla za trwałość. Po tych 2 latach i 90 tysiącach kilometrów wygląda to bardzo dobrze. A tak wygląda fotel kierowcy po 90 tysiącach kilometrów. Również żadnych zużyć. Radio. Jeśli chodzi o radio, tutaj mam zastrzeżenia, ponieważ czasami się zawiesza. Wówczas tuner jest niedostępny, nie znajduje stacji. Czasami jest problem z połączeniem telefonu, szybkim połączeniem, bo łączyć się zawsze łączy przez Bluetooth, natomiast czasami dosyć długo to trwa. Akurat mam tutaj iPhone'a, także, ale z Androidem też wiem, że bywają problemy. Jest to już nowsze radio, które wychodziło od 2019 roku, produkcji zdaje się PSA, ale pewności nie mam. Natomiast Podobno jest to, pomimo że wygląda ekran tak samo, podobno jest to zupełnie inna konstrukcja radia niż Link 900 w poprzedniej wersji GM-owy, z takimi większymi kafelkami. 176 148 km. Wsiądziemy teraz do środka, pokażę Wam, jak z materiałami we wnętrzu. Zobaczcie, autostradowy przebieg, nie ma żadnych prawie odprysków, lakier w bardzo fajnym stanie. Również po reflektorach nie widać żadnego zmęczenia po tak dużym przebiegu. No i tak, słuchajcie, wygląda wnętrze auta, które ma 176 tysięcy kilometrów. Kierownica troszeczkę świecąca, ale kompletnie bez żadnych przetarć, ani jednego przetarcia. Boczek fotela. Zobaczcie, jak nowy, żadnych pęknięć. Ekoskóra, zaznaczam. Żadnych pęknięć. Również tutaj żadnego przetarcia na szwie, na materiale, na ekoskórze, nic, kompletnie. Tutaj też nic nie wyświechtane. Dobrze, jak wygląda gałka zmiany biegów? Oczywiście automat, więc nie jest wyświechtana. Tutaj tworzywo również nie pęka. No i piano black, spójrzcie. Piano black poza tym, że przyciąga różnego rodzaju paprochy, bo się elektryzuje, to nie ma żadnych zrysowań. Jeśli chcesz zobaczyć więcej na temat Opla Insignia B, jakie są jego walory użytkowe, jak się prowadzi, jak oceniam to auto, zajrzyj na mój kanał i zobacz tam pełen test tego modelu. Obiecałem Wam kilka słów o niezawodności Opla Insignia B. 176 tysięcy kilometrów i gdzieś w okolicy 100 tysięcy kilometrów, dokładnie już kolega nie pamięta, problem z tylnym wahaczem. Sprawa wymieniona na gwarancji, wahacz, ponieważ jakaś tam tuleja w tylnym wahaczu, nie wiem czy lewym, czy prawym, stukała. Od tego momentu cisza, spokój, wahacz wymieniony na gwarancji, bezproblemowa diagnoza, bezproblemowa naprawa gwarancyjna, auto jeździ. Jeszcze przy przebiegu około 170, może 160 parę tysięcy kilometrów wystąpił problem z klimatyzacją. Serwis również rozwiązał to na gwarancji, także dwie usterki przez 176 tysięcy kilometrów i to takie w sumie mało istotne, bo ani jedna z tych usterek nie unieruchomiła tego samochodu. Można to uznać za bardzo, bardzo dobry wynik. Natomiast to auto, którego test Wam obiecałem, test długodystansowy w wersji diesla 1.6 CDTI, musiałem się z nim rozstać przy przebiegu 90 tysięcy kilometrów, ponieważ przyszła niestety nieodżałowana przeze mnie zmiana samochodu na innej klasy, innej marki, ale tu wyboru nie miałem, więc nie dojeździła w moich rękach do deklarowanych w leasingu 180 tysięcy kilometrów.
Ale przez te 90 tysięcy kilometrów kompletnie nic się z tym autem nie działo. O rozrządzie silników 1.6 CDTI nagram osobny odcinek i opowiem Wam coś więcej na ten temat, ponieważ mam temat dość mocno zgłębiony i wiem co i jak, wiem jak Opel to poprawia, wiem jaki numer części montują, żeby poprawić rozrząd. Natomiast przez te 90 tysięcy kilometrów, tak samo jak w Astrze 1.6 CDTI 136 koni, tak samo w tej Insignii nic mi się kompletnie nie działo z rozrządem. Poza tym, że czasami zarzęził przy rozruchu na zimno, zero problemów. W czasie pracy zero hałasu i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę rewelacja. Jeżeli ktoś z Was się zastanawia nad Insignią 1.6 CDTI 136 koni diesel, to polecam również zdecydowanie. Jest oszczędniejsza od wersji benzynowej, mniej więcej o jakiś litr, półtora litra mniej pali. Natomiast no diesel wiadomo, problemem z DPF-em, jeżeli będziecie jeździć tym tylko po mieście, trzeba to wypalać, trzeba tym śmigać, przebiegi. Natomiast benzyna, praktycznie pancerne auto, pancerny silnik, jeden z ostatnich silników starej konstrukcji, 4 cylindry, porządnie zrobione. I doświadczenia, i opinie innych użytkowników, i doświadczenia mechaników z serwisu Opla, to wszystko przemawia za tym, że te silniki 1.5 turbo benzyna to są naprawdę bardzo fajne silniki, chyba ostatni, jaki występował w Insignii, który gwarantuje bezproblemową eksploatację. Oczywiście jest jeszcze 2.0 turbo benzyna, który również ma bardzo dobre opinie, natomiast no, tam już jest zużycie paliwa grubo powyżej dziesiątki, jeżeli to w mieście będziecie użytkować, czy nawet w trybie mieszanym, no ale moc też inna oczywiście, jeżeli ktoś chce powyżej 200 koni i bawić się tym autem, albo nawet wersję 4x4, no to zdecydowanie 2.0 polecam, nawet nie ma co myśleć wtedy o 1.5. Natomiast jeżeli na co dzień potrzebujecie auta do dojazdów, do pracy, albo auta ewentualnie w miarę oszczędnego, bezproblemowego, to 1.5 turbobenzyna wydaje się idealnym wyborem. Dzięki za oglądanie tego materiału. Pamiętaj o subskrypcji, łapce w górę. Do następnego, cześć.